Ciemność w przestrzeni nie była po prostu brakiem światła. To była pustka, która pożerała sens istnienia, topiąc świadomość w bezkresnej otchłani. Statek dryfował na granicy znanej galaktyki, otoczony ciszą przerywaną jedynie mechanicznym oddechem systemów podtrzymujących życie. A jednak coś poza kadłubem pulsowało obecność, która nie miała prawa istnieć. Nikt nie spodziewał się, że ta samotna jednostka, opuszczona przez resztę floty, stanie się areną koszmaru, który pochłonie nie tylko ciała, ale i duszę. Kapitan, którego imię nie miało znaczenia, spojrzał na głęboki ekran tak, jakby próbował przebić się wzrokiem przez tę nieludzko zimną czerni. W tym milczeniu zrodziło się coś, co nie było kosmosem, lecz czymś o wiele bardziej pradawnym. Alarm rozdarł spokój, obwieszczając nieznany sygnał odbierany na kilka mil od ich pozycji. Obcy byt rozumiany dotąd jedynie przez analizy danych i krótkie raporty zwiadowcze byli bliżej niż ktokolwiek przypuszczał. Ten moment był nieuchronny. Kapitan, świadomy ciężaru przeznaczenia, zaczął przygotowania do tego, co miało nadejść, choć wiedział, że zbliżająca się konfrontacja nie będzie miała zwykłych reguł wojny. Statek, choć potężny, wyglądał na samotną wyspę pośród oceanu kosmicznej ciemności. Żaden sojusznik nie nadszedł z pomocą. Ale nie chodziło tylko o samą walkę. To, co płynęło w ciemnościach, miało naturę, której żaden sensor nie potrafił rozpoznać. To była istota cienia, zrodzona z koszmarów sprzed ludzkiego rozumu, zdolna pochłaniać nie tylko materię, lecz i wolę. Niewidzialna, lecz wszechobecna, jak oddech potwora czającego się tuż poza krawędzią świadomości. Na pokładzie zaczął rosnąć niepokój. Załoga, choć wyszkolona i twarda, odczuwała dziwną, przenikliwą obecność, jakby statek był powoli opanowywany przez niewidzialnego intruza. Szum statku zmieniał się w nieludzki szept, rozmywający się gdzieś pomiędzy świadomością a szaleństwem. Kapitan zacisnął pięści, wiedząc, że ta misja jest przeklęta, że wkracza na terytorium, gdzie prawa fizyki i zdrowego rozsądku przestają obowiązywać. Pierwsze kontakty z obcymi nie przypominały bitew, były jak powolne wnikanie nieznanej materii w strukturę statku. Ekrany zaczęły migotać, a systemy zwalniały, jakby walcząc z czymś niewidzialnym. Kapitan, choć przyzwyczajony do widma śmierci, zaczął dostrzegać, że to nie była zwykła walka. To była eksterminacja duszy, walka z czymś, co nie miało formy, lecz miało władzę nad życiem i umysłem. W pewnym momencie ciemność rozwarła się przed nim, obraz przebił się przez systemy sensoryczne z niepokojącą klarownością. Widok, który powinien być niemożliwy, rozlał się jak wirująca mgła z nieznanego wymiaru, z którego wyłaniały się cienie o nieludzkich kształtach. Były jak obcy bogowie, wysłannicy pustki, których intencje wykraczały poza ludzkie pojęcie. Kapitan zrozumiał wtedy, że nie walczy z flotą, a z czymś znacznie potężniejszym, z pradawnym bytem, który czekał w zapomnianych przez czas zakamarkach wszechświata, aby zniszczyć wszystko, co miało kiedykolwiek życie.
Statek zaczął drżeć, przeszywany niewidzialnymi falami energii, które rozrywały umysły i ciała. Przerażające szepty wypełniły przestrzeń mostka, odbijając się echem od stalowych ścian. Wtedy z mroku pojawiło się pierwsze widmo cień, który nie był cieniem, lecz prawdziwą manifestacją strachu. Przesunął się przez pomieszczenia, pozostawiając za sobą martwą ciszę i pustkę, gdzie jeszcze przed chwilą tętniło życie. Kapitan wiedział, że nie ma odwrotu. Nie ma ratunku. Jedyną opcją było stawić czoła temu, co nie miało imienia. W ostatnim momencie, gdy statek był już na granicy zniszczenia, a rozum zaczął ustępować przed koszmarem, pojawił się sygnał sygnał, który zburzył ciszę i rozdarł czasoprzestrzeń. To nie była flota obcych, jak przewidywano. To było coś jeszcze gorszego. Przed oczami kapitana rozwinął się obraz, którego nie dało się opisać słowami. Ogromne, pulsujące masy ciemności, jak żywe oceany nicości, które pochłaniały światło i nadzieję. A potem zamilkło wszystko. Jakby cały wszechświat wstrzymał oddech, czekając na następny ruch. I wtedy z wnętrza statku padł pierwszy krzyk. Nieludzki. Nie obcy. Coś, co nie powinno istnieć. Cisza po nim była jeszcze bardziej przerażająca. Cisza po krzyku była jak zgon światła, jak moment, gdy umierają ostatnie ślady życia. Statek, niegdyś symbol ludzkiej potęgi i technologicznej przewagi, stał się więzieniem dla echa nieznanego koszmaru. Kapitan obserwował, jak mrok powoli pochłania kolejne systemy, a mętne refleksy na ekranach przypominały o rozbitych szkiełkach rzeczywistości. Pulsujące ciemności rozlały się po korytarzach statku niczym trucizna, która nie zabiła ciała, ale rozpuściła duszę. Pośród metalicznych ścian i przytłaczającego chłodu, obecność tego, co niewidzialne, była gęstsza niż powietrze. Kapitan czuł, jak coś ślizga się po jego świadomości, niby pajęcza sieć z ciemności, którą nie sposób rozedrzeć. Z każdym krokiem, jaki stawiał po mostku, echo jego oddechu mieszało się z szeptami głosami bez ciał, krzykami umarłych, które snuły się przez ciemność, zacierając granice między snem a jawą. Załoga, rozproszona i przerażona, nie odpowiadała na wezwania. Ich sylwetki znikały, zastępowane cieniem przerażenia, a czas zdawał się rozciągać, rozmywać, jakby sam wymiar rzeczywistości ulegał rozkładowi. Systemy stateczne były na granicy awarii, sensory traciły łączność z rzeczywistością. Kapitan słyszał tylko dziwne zgrzyty i szumy, jakby statek próbował zrzucić z siebie ciężar niewidzialnej obecności. I wtedy, w jednej z rzadkich przebłysków monitorów, pojawił się obraz, który odmienił wszystko. Widok był fragmentaryczny, przerywany błyskami, lecz wystarczający, by zobaczyć, że to nie flota, nie zwykli obcy, lecz coś organicznego, a zarazem nieludzkiego, co żywiło się świadomością. Kształty pulsowały, rozmywały się i skupiały w groteskowe, nieskończenie deformowane struktury, które przypominały tkanki czy mózgi, ale zdeformowane do granic absurdalnej kosmicznej makabry. Kapitan wiedział, że nie jest już tylko człowiekiem walczącym z wrogiem.
Stał się ostatnią barierą pomiędzy wszechświatem a czymś, co mogło zniszczyć wszystko, co znał. Zrozumienie tego było jak pochłonięcie czerni, która rozlała się w jego umyśle, zaciskając pętle paranoi i rozpaczy. Nagle statek zatrząsł się gwałtownie, jakby uderzył w coś niewidzialnego. Alarmy wyły bez przerwy, a kapitan poczuł falę gorąca nie tego zewnętrznego, lecz duchowego. Jego zmysły płatały figle, odbijając obrazy z innych miejsc, innych wymiarów, które nie miały prawa istnieć. Tam, w jednym z najciemniejszych zakamarków rzeczywistości, zaczęły wyłaniać się formy cienie o złowrogiej, pulsującej sile, które wydawały się przesuwać przez ściany i powietrze statku, szukając ciała, które mogłyby pochłonąć. Walka była beznadziejna. Kapitan, choć sam, nie złożył broni. Włączył wszystkie systemy obronne, aktywując stare protokoły, które miały zatrzymać nawet najgroźniejsze zagrożenia. Jednak ani tarcze, ani broń nie były w stanie spowodować szkody niewidzialnemu potworowi, który nie potrzebował materii, by niszczyć. To nie były zwykłe pociski, to był pojedynek na wiarę w przetrwanie przeciwko absolutnej nicości. Pojawił się moment, kiedy statek zaczął się rozpadać, cząsteczki metalu, powietrza i światła mieszały się w kosmicznym tańcu zagłady. Z mostka dobiegł do kapitana szept, który nie był słyszalny, lecz czuły, jak lodowaty dotyk na nerwach. To było wołanie z innego świata, które rozrywało resztki rozumu i siły woli. I wtedy, w najczarniejszym zmroku, kapitan zobaczył postać. Nie była człowiekiem, nie była obcym, była manifestacją koszmaru, ucieleśnieniem śmierci, która nie znała litości. Postać ta przesunęła się przez statek z bezwzględną pewnością, pozostawiając za sobą pustkę, w której nie było ani cienia nadziei. Kapitan, ogarnięty nieopisanym przerażeniem, zdał sobie sprawę, że to nie jest bitwa o życie czy śmierć. To był pojedynek o istnienie, o wszystko, co kiedykolwiek znano i kochano. Jego własna świadomość zaczęła topnieć, rozmywać się w niekończącym się morzu ciemności. A wtedy statek zaczął się rozdzierać. Cień potwora uderzył z całą siłą, rozrywając ściany mostka. W ostatniej chwili, zanim wszystko pogrążyło się w bezkresie, kapitan aktywował desperacki protokół, wysłał sygnał. Sygnał, który miał zatrząść fundamentami całej galaktyki. Ale co nadeszło po nim, przerosło najgorsze koszmary. Sygnał, który opuścił statek, rozdarł przestrzeń jak krzyk bezgłośnego umarłego. Nie był to kod zwykłego wezwania o pomoc i był to zaklęty język koszmaru, echo prastarej wojny między światłem a ciemnością. Nikt jeszcze nie znał jego znaczenia, ale ci, którzy go odbierali, poczuli to na skórze, jak lodowaty dotyk śmierci. Nadchodzące fale sygnału niosły ze sobą ziarno paniki i rozpaczy, zagubione istnienia, które nie potrafiły się obronić. Flota obcych, której kapitan miał stawić czoła, była czymś więcej niż maszynami wojny, była manifestacją prastarej klątwy, która w każdej sekundzie żłobiła w przestrzeni nowe kanały śmierci.
W jego umyśle pojawiły się obrazy przerażające wizje rozszarpanych ciał i zwęglonych statków, które spłynęły w mroczne otchłanie. Obcy, nie tylko brutalni wojownicy, ale bytujący w cieniu koszmarów, wysyłali fale zagłady, które zmieniały samą tkankę wszechświata. Ich statki były jak śmiertelne kolce, a ich flota jak zatruty ogon potwora, który nigdy nie zasypia. Jednakże kapitan wiedział, że jest coś, czego oni nie potrafią zrozumieć. Samotny człowiek, który stał się nośnikiem tajemnej siły, zdolnej zmieniać bieg rzeczywistości. Jego własna świadomość została sprzeniewierzona przez ciemność, a jednocześnie nasycona tajemniczym światłem, które nie należało do żadnej znanej cywilizacji. Wraz z kolejnym pulsowaniem statku, widmo potwora zaczęło przemieszczać się w strukturze rzeczywistości, wykrzywiając ją, nadając kształt nowemu, nieludzkiemu prawu. Przez pęknięcia kadłuba wyzierały fragmenty innego świata, przestrzeni, w której czas i materia stapiały się w jedno, tworząc obraz nieskończonego szaleństwa. Kapitan czuł, jak coś żywego przepływa przez jego umysł. To nie była obca inteligencja, ale pradawne zło, które czekało na swój moment, by się przebudzić. Szeptało do niego, kradnąc jego tożsamość, rozbijając na kawałki obraz człowieka, którym był kiedyś. Każda sekunda zbliżała go do granicy szaleństwa, której przekroczenie oznaczało unicestwienie. Mimo to w jego sercu zapłonął płomień oporu. To nie był już tylko kapitan. Stał się symbolem walki z niewyobrażalnym zagrożeniem, jedynym bastionem ludzkości, który mógł przeciwstawić się falom nicości. Przygotował swój statek do ostatecznego starcia. Samotny Lewiatan gotów był uderzyć tam, gdzie nikt inny nie odważył się spojrzeć. Wtedy, nagle, światło monitorów zgasło. Cały statek pogrążył się w kompletnej ciemności. Tylko zimne światło gwiazd przebijało się przez okna mostka, ukazując przerażające oblicze nieznanego. W tej chwili kapitan usłyszał po raz pierwszy wyraźnie głos. Nie był to głos człowieka ani obcego, ale czysty, przejmujący szept nicości, który przeniknął do jego kości. Przyjdź do nas, rozbrzmiało to w umyśle, z każdym słowem niosąc ciężar tysiąca lat agonii. Stań się częścią ciemności. Przełamał chłód, wyrywając się z objęć obłędu. Zaczął manewrować statkiem, kierując go wprost na serce ciemności. Ten akt był nie tylko atakiem, był wyzwaniem dla samego koszmaru. Nagle statek zadrżał pod naporem niewidzialnych sił, które próbowały rozszarpać go na strzępy. Ogień eksplozji rozświetlił przestrzeń wokół, a powierzchnia statku zaczęła się rozpuszczać, topnieć jak świeca w piekle. Kapitan czuł, jak jego ciało traci kontakt z rzeczywistością, a granice między życiem a śmiercią zacierają się w rozmazanym kalejdoskopie. I wtedy, w szaleńczej sekundzie, coś się zmieniło. Głos nicości ucichł, jakby zdziwiony, zaskoczony. Przestrzeń wokół statku zaczęła drżeć, jakby samo istnienie protestowało przeciwko temu aktowi oporu. Ale kapitan dostrzegł coś, co zmroziło mu krew, w pobliżu pojawiły się nowe światła.
Nie były to światła obcych statków, lecz dziwne, nierealne sylwetki, które wyłaniały się z mroku jak duchy z innego wymiaru. Ich obecność była równie przerażająca, co tajemnicza. Nie przypominały niczego, co kiedykolwiek widziano wśród gwiazd. To były istoty, które nie znały litości, ale też nie wydawały się wrogami. Przyglądały się kapitanowi z chłodnym, bezlitosnym zainteresowaniem. I wtedy padło jedno pytanie, słowo wypowiedziane bez dźwięku, które rozbrzmiało w umyśle kapitana jak wyrok. Czy jesteś gotów zapłacić cenę? Wiedział, że odpowiedź na to pytanie zdecyduje o losie całej ludzkości. Ale odpowiedź nie była już jego wyborem. Zanim zdążył się ruszyć, światło tych istot rozbłysło nagle, a otaczająca ciemność wybuchła jak czarna gwiazda. Światło, które wybuchło nagle wokół statku, nie było światłem, było rozbitym spektrum nicości. Przestrzeń wokół kapitana rozpadła się, jakby wszechświat sam się wykrzywiał, odrzucając znane prawa fizyki. To nie był atak, to było oczyszczenie, wyrok wydany na wszystko, co żyje i oddycha. Istoty, które pojawiły się jak zjawy, zdawały się nie mieć ciał, a raczej formę czystych intencji krystalicznie obojętne i wszechmocne. Ich obecność wywołała w kapitanie uczucie jednoczesnej grozy i dziwnej ulgi. Przez chwilę, może zbyt krótką, światło otuliło go, a głos, który wcześniej był szeptem nicości, teraz stał się rytuałem. Zapłacisz cenę, powtórzyły istoty, a ich słowa rozbrzmiały we wszystkich zakamarkach jego umysłu. Kapitan wiedział, że cena ta nie będzie wymiarem fizycznym. To nie był już zwykły bój ciał. Cena dotyczyła esencji jego tożsamości, wspomnień, całej ludzkiej woli. Miał stać się narzędziem, bronią, może nawet więzieniem dla potwora, który pochłonął flotę. W momencie podjęcia decyzji świat rozszedł się na dwa nurty, jeden, gdzie istniał, i drugi, gdzie ciemność rozlewała się jak plama na niekończącym się oceanie. Kapitan uniósł się ponad swój fizyczny statek, jego świadomość przenikała mrok, splatając się z tajemniczym światłem tych istot. Był już więcej niż człowiekiem, lecz mniej niż Bogiem. W międzyczasie statek, jego ciało i technologia zaczęły się zmieniać. Kadłub topniał, przeistaczał się w coś nieznanego, złączenie technologii i bytu pozaziemskiego. Kapitan stał się jednym z nich, ale wciąż zachował coś ludzkiego, płomień, który nie chciał zgasnąć. Nadciągająca flota, która miała zniszczyć wszystko, została powstrzymana przez jeden czyn, poświęcenie i niepojętą moc samotnego człowieka, który zniszczył ich ducha. Jednak cena była zbyt wysoka. Każdy impuls energii, który kapitan wysyłał, przenikał przez wszechświat z niszczycielską siłą, lecz on sam był teraz tylko cieniem, echem, które błąka się między wymiarami. Jego myśli, wspomnienia, uczucia, wszystko rozmywało się w zimnej przestrzeni nicości. I wtedy nadszedł moment ostatniego wyzwania. Pojawiła się nowa fala ciemności, groźniejsza niż cokolwiek wcześniej, która zaczęła pożerać światło istot, które go przemieniły. Flota, choć zniszczona, nie była jedynym zagrożeniem.
To, co czaiło się poza zasięgiem percepcji, zaczęło się budzić. Kapitan, choć rozciągnięty między wymiarami, zdołał wykonać jeden ruch, impuls świadomości, który roztrzaskał granice koszmaru, zamykając w sobie źródło zła. To nie był zwykły impuls, to było echo ostatniego krzyku, ostatniej nadziei ludzkości. Cisza, która nastąpiła, była jak ciężki oddech umierającego świata. Wszechświat wrócił na chwilę do porządku, lecz cena była widoczna w przestrzeni, w krzywych liniach czasu i w rozbitych refleksach gwiazd. W ostatniej chwili, gdy kapitan czuł, że wszystko się kończy, pojawił się błysk odległy, jak płomień w mroku. To był znak, że nawet w najgłębszym cieniu, w najzimniejszej ciemności istnieje iskra życia, która nigdy nie gaśnie. I choć sam był już tylko legendą, echem i tajemnicą, jego czyn rozbrzmiewał w kosmosie jako świadectwo, że człowiek, nawet samotny, może stanąć przeciwko niewy złu.